Siemaneczko! Ależ ja was lubię. Święty Mikołaj to u mnie już ma wykupiony parking pod domem na swoje sanie, słuchajcie, bo kolejna paczka od widza. Także ja nie wiem, chyba zacznę robić jakąś inwentaryzację, słuchajcie, bo to już naprawdę Aduś przysłał coś. O kurde, nie chcecie wiedzieć, co to jest. Powiedział, że to jest uzupełnienie ostatniej przesyłki, a w ostatniej przesyłce była co? Trąbka. To teraz patrzcie na to.
O kurde. A, jeszcze większe.
Aduś, ja nie wiem, trzecią wyślesz mi jeszcze większą, <laughs> czy już nie ma? Wow, niesamowite. Z czego to jest? Ciekawe, muszę Adusia zapytać, z jakiej to lokomotywy. Ale mega, słuchajcie, druga trąba i już mnie tak kusi, że słuchajcie, będę szukał tego zaworu i trzeba to podłączyć pod sprężarkę i będziemy odpalać na mykietowni, będzie niezłe show. Dobra, super, dzięki, dzięki Aduś i... No co mam powiedzieć? Nawet nie wiem, co mam powiedzieć, słuchajcie. Odebrał mi mowę. Fajnie, dzięki, hej.